Siemano, witam, witam was ym, po długim czasie. I dzisiaj sobie zagramy w tą grę. Dawno w nią nie grałem, a więc teraz sobie w nią zagramy. Yy, I co? Kurde, bardzo dawno w to nie grałem, naprawdę. Yy, nie, dawno w ogóle nie wstawiałem filmu. Sorry za to. Yy, nie, jakoś, nie wiem. Dobra, musimy iść sobie zbombić tego typa. Skaczemy na plecy, leży jeden skibidi. Chodź tu. Leży drugi skibidi. Nie wiem, możemy wbić dzisiaj jedenaście tysięcy tapów. Jakich tapów, ja pierdzielę? Tego czegoś. jedenaście tysięcy. Brakuje niewiele. Chyba. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało sam. Czekaj, idę go od pleców. O kurde, przywalił mi. Śmierdziu. Śmierdzioch. Chodź tu. No dalej, chodź teraz. Ej, a ty mi co? Oho. <clears throat> No to tak. Generalnie nie gram to bardzo dawno. Chcę sobie zobaczyć, co tutaj jest. Ja mam dziesięć tysięcy osiemset, to, to to jest moje najlepsze, gdybym nie miał goda. To jest za jedenaście koła, czyli to, co za niedługo będę miał. Okej. Okay. Piszcie w komentarzach, z jakiej gry. Nie wiem, może być na Robloxie. Ym, jaką grę następną nagrać, bo sam nie wiem. Więc fajnie by było, jakbyście napisali. Ja wtedy wybiorę jeden komentarz. No i skibidi. Wtedy. O, karamba ty. Chodź tu teraz za to. Chodź tu za to. Aha, no high grounda se przejął i mi dał dwieście. Dobra, ten dead. W ogóle piękne jest to, jak się kogoś zabije, nie? To jest po prostu cudo. Z tym godem. Ja tutaj robię uniki na te strzały tego gamonia. Oj! Ty, sanie. What the fuck? Dobra. <clears throat> Ogólnie ten film nie może być długi, bo inaczej nie będę mógł go wstawić, a więc y, będzie on krótki. Przepraszam. Więc nie wbiję tych jedenastu tysięcy jednak raczej. Ale chociaż byle żeby jak najwięcej. Chociaż może się uda, jak będzie w takim tempie jak teraz szło. Chodź tu. Kurde. Po co on kampi? Ty weźcie w niego strzelajcie. No chodź tu, chodź tu. Kurde, ale on mnie może bić, a ja jego nie? Serio? Bo co, bo jestem czarny? Dobra, zabiłem go. <clears throat> Teraz na tego idę. Dead też. Dobra, już jedenaście tysięcy, dziesięć tysięcy dziewięćset. Oj, trafił mnie. Uwaga.
Kurde. Kurde, to jest zbyt mocne, bo on sobie może na daleko strzelać, szczerze. Free candy? Ja chcę free candy. Chodź tu. Ty. A ty co? Problem masz jakiś? Wybombiaj. X D. <laughs> Jakiś czarny. Co jest? Co ty mi robisz? Ja cię nie mogę bić. <clears throat> Dobra, lecimy teraz po tego. Tutaj ziomeczka. A już nie dogonię go, dobra. Resetnę się po prostu. Bo już tu nie ma sensu. Ile ten film już trwa? Trzy minuty. No to bije tak do jedenastu tysięcy, myślę. Yy, dobra. Idziemy tutaj po tego ziomka. Może mnie nie zobaczy. Brawo. O kurde. Co on mi robi? Dobra, nad nim? Nie, nie udało się. O, teraz jest. Zabiłem go. Teraz tego zabiję. Nie, nie zabiłem go. Dobra. Jest już bardzo blisko jedenastu tysięcy. Dajcie znać, tak jak już mówiłem, z jakiej gry kolejny film. No i zostawcie łapkę w górę, suba. To wtedy będziecie sigmą. Kto nie ma suba, ten jest śmierdzący. Dobra, jak będę miał tego killa, będę miał dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. A więc, uwaga, historyczny kill. Dobra, chodź tu. Jest! dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze jeden killek i będziemy to mieć. I dobra. Wtedy skończę już ten film. Bo bez sensu przecież. Aha. No kurde. Znowu jestem tutaj. Dobra, znowu się respawnię. A po co ja tutaj mam być? I pyk, mamy jedenaście tysięcy. A więc to byłoby tyle z tego filmu. Dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. I proszę, żebyście napisali mi naprawdę grę jakąś, najlepiej na Robloxie, bo może nie będę miał jakiejś, z której mam nagrać odcinek, więc żegnam was, bye bye.